Hejka, z tej strony Glaw, to są Niecne R P G i dzisiaj nagrywam Niecny Regał. Niecny Regał, jak widzicie, bez bawienia się, przeskakiwania między ekranami, żeby zaczynać, tudzież, tudzież robić napięcie. Nie ma to sensu. A przynajmniej tak mi się wydaje, a przynajmniej tak uważam po materiałach Piotra, który właśnie w ten sposób nagrywa. W sumie ma to więcej sensu. Komiks, który mam w ręce, który widzicie na ekranie. Rafał Mikołajczyk, Niezwyciężony, na podstawie powieści Stanisława Lema. E, I tutaj muszę wam się przyznać, bo czytam książki fantastyczne od lat mniej więcej dwudziestu pięciu, e, kiedy to zacząłem grać w R P G, kiedy to mm, dostałem Hobbita tam i z powrotem. To była moja pierwsza książka, którą w ogóle przeczytałem z fantastyki. Piękny początek. Ale nigdy nie przeczytałem nic Lema. Mam chyba dwie jego książki, które leżą sobie na mojej kupce wstydu, które planuję e, przeczytać. E, i po tym komiksie planuję przeczytać je nawet bardziej. Komiks, e, który oddaje mm, książkę, tak zakładam, i komiks, który sprawił, że mam ochotę przeczytać tą książkę, bo historia przedstawiona jest bardzo ciekawa. Mamy grupę, e, która zostaje wysłana, aby dowiedzieć, co się stało z inną grupą badawczą. I tam ci ludzie e, mają swoje perypetie. Komiks, który bardzo fajnie e, pokazuje klimat obcej, nieznanej planety. E, nie jest mm, jakiś dziwnie kolorowy, dając, e, pokazując, mam wrażenie, to właśnie niebezpieczeństwo eksploracji kosmosu, e, pokazując to, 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 co możemy znaleźć w kosmosie, jakąś tam wizję. I to, że nie czytałem Lema, niekoniecznie oznacza, że zupełnie nic o Lemie nie wiem, bo wiadomo, że, że jest to no, jeden z prekursorów e, science fiction u nas w kraju i jego wizje naprawdę są wybitne, przynajmniej takie jest moje zdanie. I ten komiks i ta książka e, są kolejnym takim przykładem, że możemy spotkać nieznane rzeczy, że możemy spotkać się z tym, że świat idzie e, i rozwój świata idzie w kierunku dla nas totalnie niezrozumiałym, nieoczekiwanym e, i że na każdym kroku możemy spotkać się z czymś dziwnym, czymś, czego nie rozumiemy, mimo że wydaje nam się, że jesteśmy inteligentni, oczytani, kumaci i tak dalej, bo tam przecież w tej ekipie badawczej mamy takich ludzi. Tam nie polecieli ludzie z przypadku, tylko ludzie, którzy są fachowcami w swoich e, cechach, w swoich fachach. A jednak, a jednak spotykają się z czymś, co jest dla nich niewytłumaczalne i niezwyciężony. Ta nazwa jednak też sugeruje, że sukcesywnie ten okręt, e, który tam jest, niezwyciężony właśnie, te, takim pozostaje. Także jesteśmy też w stanie okiełznać, zrozumieć, jeżeli tylko się nie poddamy, jeżeli tylko zachowamy otwarty umysł. Ja przynajmniej tak tą książkę, ten komiks odczytuję. Jeżeli lubicie komiksy wolne, takie, w których nie ma koniecznie jakoś strasznie dużo akcji, takie, które wprowadzą was w zadumę, które dadzą wam jakiś tam element nieznanego, bo przecież czy tak naprawdę się wydarzy, to tego nie wiemy. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy, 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 czy to może być. Dla mnie bardzo fajny przykład komiksu, który, który sprawił, że z jednej strony on nie był szybki, broń Boże, nie był szybki. Tam nie ma jakiejś tam wielkiej, nie wiadomo jakiej akcji. Tam mamy zagadkę. Zagadkę, którą trzeba zrozumieć, rozwiązać i odkryć. A odkrycia też wcale nie są dla nas fenomenalne, bo przecież ta ekipa, która znikła z radarów, po którą lecimy im pomóc, no właśnie, co się z nimi stało? Nie chcę wam tego spoilerować, przeczytajcie sami. Dla mnie kawał kilku e, ciekawie dobrze spędzonych godzin podczas oglądania i czytania, a sam rysownik e, zrobił tutaj też świetną robotę i świetnie, mam wrażenie, oddał książkę. No i właśnie, komiks ten też mnie e, daje mi olbrzymią chęć, żeby sprawdzić, jak ta książka e, wygląda, jak mi się będzie ją czytać, mając w pamięci komiks, bo staram się jednak czytać książkę najpierw, czy oglądać film, czy serial, jednak żeby ta książka była pierwsza. Tutaj pozwoliłem sobie przeczytać komiks, żeby zobaczyć w to w drugą stronę. Może czytaliście, może znacie to dzieło e, książkowo, może znacie to dzieło e, komiksowe. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak wam się podobało, albo ogólnie, co myślicie o Lemie. A póki co, czytajcie książki, komiksy, grajcie w R P G, bo to jest świetna zabawa i trzymajcie się, hej!
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi kropka pl e, ukośnik niecne R P G, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, jakie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.